Wiecie co, nie zobaczyłam tego w sklepie. A co ty dla Luny wziąłeś? W ogóle nie były duże, ale były udane. No dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Ja tutaj tylko tak na wstępie do Was e, szybciutko przychodzę, bo mówiłam Wam ostatnio, że nagrywałam e, haul z Siaty, niestety film byłby za długi, także i chciałabym Wam pokazać, co sobie kupiłam w Polsce, co sobie kupiłam tutaj, no i na koniec pokażemy ten cały haul z Siaty, czyli z polskiego sklepu z Aldika i z Tesco. W Polsce zakupy, powiem Wam, że nie były duże jakoś specjalnie, ale były y, udane. W ogóle nie były duże, ale były udane. Przed chwileczką wyciągnęłam, od razu wyrzuciłam, teraz już mi się nie chce iść do śmietnika. Szczotka z włosem dzika. Już sobie właśnie przeczesałam włosy, także jeżeli gdzieś tu jakiś włos będzie, to bardzo Was przepraszam, ale chyba, chyba nic mi tutaj nie wypadło. Bambusowa szczotka z dzika i powiem Wam, że poszłam za przykładem mojej mamy, bo moja mama właśnie sobie coś takiego sprawiła. Tylko właśnie nauczyłam się na jej błędzie, że tak powiem, i e, kupiłam coś, taką szczotkę z takimi tymi igiełkami zakończonymi. Mama mówi, że jak ma tylko z tym włosiem, to ma wrażenie, że nie czuje, że jej ta szczotka dochodzi do skóry głowy i boi się, że gdzieś tam, wiecie, nie doczesuje tych włosów. Ale ja Wam tutaj powiem, że ja mam tą z igiełkami i tak naprawdę to też mam wrażenie, że nie doczesuje mi to do końca włosów. Na pewno doczesuję, bo mam je rozczesane, nie mam żadnych kołtunów. Ja nigdy nie mam kołtunów, ale no nie czuć tego. No zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Mam nadzieję, że okej, że faktycznie te włosy będą jakoś wygładzone. Czekajcie, zobaczę, jak to wygląda. Nie, no nie, nie, nie oszukujmy się, nie widać jak chwilowo tutaj żadnej różnicy. Także mam nadzieję, że one będą ok. Trochę Was tutaj podstawię, ale czy będą, to się okaże. Co jeszcze kupiłam? Tak jak mówię, maleńkie, maleńkie zakupy, mianowicie L'Biotica, to jest efekt liftingu płatki pod oczy ze śluzem ze ślimaka. Czy tu jest tylko jedna para? Mam nadzieję, że więcej, bo chciałam sobie z Radziem zrobić takie spa, nie wiem, czy się da namówić, czy nie, ale właśnie takie tutaj coś kupiłam. E, to jeszcze kupiłam w Poznaniu, bo myśleliśmy, że zrobimy sobie w Poznaniu, ale no niestety się nie udało. Wiecie, że tu nie jest napisane, ile to jest par? Aha, trzy pary. No, to na trzy razy spoko. Nie mam pojęcia, jaka była cena. Z pewnością nie była wysoka. I też kupiłam sobie jakieś tam maseczki. Było ich chyba więcej, ale może nie wiem, nie wiem, czy w Polsce zostawiłam. Z Dermika ukojenie maseczka multiwitaminowa, coś takiego. E, mamy tutaj Depantenol, witaminy E, F i A, także zobaczymy. Później mam uzdrowisko, zabieg, zabieg ceramidowy S O S dla skóry suchej i w potrzebie. Mamy maskę regenerującą z ceramidami znowu i pantenolem. Oraz mamy naparowy aktywator przygotowujący. Wiecie co, nie zobaczyłam tego w sklepie. I tu jest napisane mm, z aminokwasami i promotorami przenikania. Także nie wiem, czy to się jakoś robi yy, na parze, czy coś w tym stylu. I tutaj mam, znaczy na parze, że wiecie, że dajecie do miski, paruje, bo tak to mi działa, tak mi to brzmi. I kolejną maseczkę mam, e, Dermika nasycenie, maseczka bionawilżająca, algi morskie.
I tak dalej, i tak dalej. Jak stałam za tuszem do rzęs, aha, jeszcze mam tusz do rzęs, ale już mam na górę, na górze. Wzięłam sobie z Eveline ten taki, wiecie, brązowy tusz do rzęs. I tam była taka pani i do mnie powiedziała, wiesz co, jak czegoś szukasz fajnego do rzęsy, to weź sobie właśnie tutaj taką odżywkę z Eveline. Jak widzicie, to jest taka zwykła odżywka, biała. W ten sposób tutaj ta szczoteczka wygląda. I ją się nakłada po prostu przed rzęsami. I to jest napisane S O S Lash Booster. Multifunkcyjne serum do rzęs pięć w jednym z olejkiem arganowym. I ja Wam powiem, że faktycznie to nakładam. I nakładam to dopiero tydzień czasu, no bo dopiero co przyjechaliśmy. I jest tutaj napisane, podwaja objętość rzęs. No tutaj się nie będę kłóciła, są troszeczkę pogrubione, no ale oczywiście już mamy jakiś produkt na rzęsach, także nie dziwne, że te rzęsy troszeczkę inaczej wyglądają. Wydłuża i wzmacnia, tego jeszcze nie widzę, aczkolwiek zaraz do tego dojdziemy. Odżywia, regeneruje, przyspiesza wzrost i zapobiega wypadaniu. I to na sto procent zapobiega wypada-, wypadaniu rzęs, bo przez ten tydzień czasu, dzień w dzień, jak zmywam oczy, nie mam ani jednej rzęsy, malusieńkiej, najmniejszej, czy złamanej, czy cokolwiek na waciku. Ani jednej. Także na to jest to na pewno dobre. I jeszcze jedna rzecz. Ja obecnie używam tusz, używam tuszu z Max Factor brązowego i on jest taki dosyć gęsty. Ja często jego muszę wycierać dosyć mocno o buteleczkę, bo się robi taki, wiecie, takie grudki się robią. Ale jeśli nakładam to na to, to nawet tego nie muszę robić i powiem Wam, że pięknie te rzęsy są wyczesane. Nie ma żadnych grudek, są, nie sklejają się, są po prostu naprawdę, naprawdę ładne. I mało tego, przy użyciu właśnie tego tutaj e, Lash Boostera S O S e, z Eveline, e, moi drodzy, zajebiście się tusze zmywają. Naprawdę bardzo łatwo się tusze zmywają z rzęs, także polecam. Ostatnia, ostatnia rzecz to już jest Apricot Crush z Semilaca, taki lakier. Wiecie co, miałam jakąś nadzieję, że to będzie troszeczkę inny kolor, bardziej taki jesienny, aczkolwiek odkręcę jego. No nie, no w sumie, o, w sumie ładny, zobaczcie. No w sumie taki, taki jesienny, takie, o, coś takiego jak teraz bardzo jest modne, tylko teraz bardziej w taki brudny pomarańcz to wchodzi, ale można byłoby to uznać za taki właśnie kolor. Myślę, że taki mój będzie kolejny manicure. A co Wam jeszcze tutaj chciałam powiedzieć? Nasza Madzia napisała do mnie, jak byli w Polsce akurat, że jej znajoma zaczęła rozprowadzać perfum, czy nie perfum? No perfum marki Glantier. I powiedziała do mnie, jakbyś chciała, to może sobie weźmiesz, masz tutaj listę. I wiecie co? Kupowałam jakieś tanie perfumy, takie owszem, kupowałam e, bardzo często, a, ale wiecie, ale były to perfumy, perfumy na przykład, nie wiem, Britney Spears, czy, czy wiecie, takie, które to naprawdę były żadne podróbki. I tak sobie pomyślałam, wiesz co, zobaczę, czy macie Gucci Bamboo, bo to są moje ślubne perfumy, także sobie wzięłam Gucci Bamboo, niby Gucci Bamboo, tak to wygląda i to jest, moi drodzy, numer pięć pięć osiem. I wzięłam sobie Chanel Chance. I powiem Wam, że ja pierdzielę. Ten zapach to jest ta niby taka już wersja deluxe. Jak on pachnie!
Mało tego, ostatnio rozmawiałam ze znajomą, w ogóle jeszcze jej nie napisałam, Ania, muszę do Ciebie zaraz napisać, bo po prostu się tak w szok wbiłam. Stoimy i gadamy w pracy, ona do mnie mówi, czy Ty czasem pachniesz Chanel Chance? A ja mówię, tak, a skąd wiesz? Ona mówi, no bo to były moje pierwsze perfumy, także wiecie, dobrze zna zapach. Ja kiedyś miałam tylko jakieś próbki, nigdy nie wydałam e, takich pieniędzy na perfumy, ale te perfumy naprawdę to oddają. Mało tego, są bardzo, bardzo trwałe. Te są bardzo trwałe, to, są ta, to jest ta premium coś tam, to chyba było dziesięć złotych droższe. Te nie są takie trwałe, te takie zwyklejsze, one są, teraz już nie kojarzę, ale grosze, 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 jeszcze wie, większe grosze niż to. I te naprawdę też pachną jak Gucci Bamboo. Już dwa razy słyszałam, że pięknie pachniesz, a miałam je dopiero dwa razy w, w pracy. I też jedna dziewczyna do mnie podeszła i mówi, o, znowu używasz Gucci Bamboo, bo pamiętała, że ja kiedyś używałam Gucci Bamboo i zapamiętała ten zapach, bo też kupiła ten zapach po mnie. Znaczy nie ten oryginalny Gucci Bamboo. Także wzięłam te dwa zapachy, jeszcze wzięłam jakiś trzeci, ale już nawet nie pamiętam, co to było i to jest na górze. Nie wiem, czy je w Anglii można dostać, nie wiem, czy ja chcę to polecać, czy nie, ale w sumie ja sobie obiecałam, że teraz jak będę w Polsce, to sobie kupię więcej u znajomej dziewczyn, bo po prostu naprawdę zapachy rewelacyjne, przepięknie trwałe, tak jak mówię, zwłaszcza te. Te jak ciuchy spryskam, to też czuć, ale tak na, na ciele nie czuję ich za bardzo. Yy, I kosztują grosze. A wiecie, dlaczego się zdecydowałam na taki krok? Tylko i wyłącznie dlatego, że skończyłam swoje ostatnie Givenchy e, Irresistible i kosztują teraz dziewięćdziesiąt funtów. I ja nie wydam na perfumy dziewięćdziesiąt funtów. Kiedyś wydawałam, nie miałam z tym najmniejszego problemu, ale teraz po prostu nie wydam. Jest mi szkoda takich pieniędzy na perfumy. Szkoda mi jest. Ja wiem, że to pachnie, ja wiem, że to wow i się ludzie oglądają, ale za tymi się też ludzie oglądają. Wiecie to, o co chodzi? I w tych się też czuję komfortowo, także nie wiem, czy to będzie tak, że już nigdy sobie nie kupię żadnych takich, wiecie, markowych perfum. Na pewno sobie kupię, bo zaraz będzie lotnisko i zaraz będą jakieś okazje. Na pewno sobie kupię Irresistible Givenchy. Oni niestety, ta marka Glantier nie miała tych, tych perfum inspirujących się akurat tym zapachem, ale nie ma sensu, żebym ja do pracy kupowała jakieś perfumy i używała perfumy za dziewięćdziesiąt funtów i się nie pryskała. I przychodziła do domu po dziewięciu godzinach i ciuchy dawała od razu do prania. To jest zupełnie bez sensu i żałuję, że straciłam tak moje trzy ostatnie buteleczki z moich ulubionych perfum, no ale wiecie, głupi się uczy na błędach, a nie tylko głupi, każdy się uczy na błędach. Ten dzisiejszy wód kończymy, za chwileczkę przechodzimy do haula z siaty, a ja bym się Was chciała zapytać, żebyście mi na dole napisały, napisali, jakich perfum używacie. I co myślicie właśnie o takich rzeczach, bo ja kiedyś byłam bardzo przeciwko, absolutnie żadna współpraca, to nie jest, nie, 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 sama kupiłam. <laughs> Bo ja kiedyś byłam bardzo przeciwko, nie wierzyłam w takie rzeczy, ale naprawdę przekonałam się, że ja sama przepłacać nie będę. Chyba że mówię, że gdzieś znajdę moje perfumy na przecenie, bo nie mają oni jeszcze tej inspiracji. Ale to strzał w dziesiątkę. Czekam na Wasze odpowiedzi. A, jeszcze Wam co chciałam powiedzieć. Co jeszcze przywieźliśmy z Polski? Przywieźliśmy od Radka rodziców telefony, których już nie używają i po prostu zabierzemy je do Zanzibaru. Tak sobie to wymyśliliśmy. Jeszcze mało tego, rozmawialiśmy właśnie ostatnio z naszym kierowcą, z których kilka osób stąd od nas tutaj, bardzo się cieszę, pojechało na wycieczki z nim, z naszego polecenia. Powołaliście się na nas, także super.
Bardzo fajnie, że nam aż tak ufacie. I mamy dla niego laptopa. Dla niego i dla jego dzieci. On ma dzieci, także żeby wiecie, żeby się uczyli, także weźmiemy naszego laptopa i te telefony i porozdajemy i niech, niech mają. No bo po co my mamy je tutaj albo sprzedawać, albo, albo co, jak ktoś z nich może korzystać. Już Wam nagrałam pożegnanie, ale wiecie co, jeszcze Wam chciałam coś pokazać, bo właśnie przyszło mi coś z Vinted, wygniecione, ale pachnące na maksa. Koszula z Marksa Spencera, lniana. E, mój kolor. Myślałam, powiem Wam szczerze, że będzie bardziej oversize'owa, że będę ją tak mogła w Zanzi nosić jako taką narzutkę. Aczkolwiek jak będzie rozpięta, też będzie ok. Pokażcie. No tutaj tak średnio. No, chociaż ja nigdy taka niestety wyprostowana nie chodzę, także przypuszczam, że tak ona co dzień też będzie fajna. I wyobraźcie sobie taką historię z tą koszulą, ale twarzowy kolor, co? Widziałam ją na Vinted już dosyć e, dawno temu. Pani miała ją wystawioną za trzynaście funtów, a ja jej dałam ofertę na funtów dziesięć. Odrzuciła. Znaczy nawet nie odrzuciła. Czy odrzuciła? Nic nie, nic nie odpowiedziała. I weszłam sobie teraz, powiem Wam, na moje Vinted, od tak o, żeby zobaczyć, co tam e, piszczy w trawie. E, I mówię, a wejdę w te moje ulubione, co tam jeszcze miałam. I ta koszula, wyobraźcie sobie, na przecenie za dziewięć. Gościuwa przeceniła sama za dziewięć, także chyba nawet nie wiedziała, że może nie wie, jak się sprawdza. Chyba nie wiedziała, że ktoś jej złożył ofertę, odrzuciła moją, odrzuciła moją ofertę za dziesięć funtów, wystawiła ją za dziewięć, także jeszcze skorzystałam. Ej, nie, no w sumie czekajcie, bo tutaj widzę, że ma, jestem, jesteście dosyć wysoko. Tyłek też zakryty, także spoko. Tutaj taka, no leginsy mam, nie patrzymy na te leginsy oczywiście, no bo dopiero przyszłam, dopiero przyszłam do domu z pracy, ale spoko wygląda. Bardzo ładnie, bardzo mi się podoba i kolor mi się na maksa podoba, no i oczywiście to będzie zupełnie inaczej będzie wyglądało, jak będzie wyprasowane. Dobra, zapraszam Was do kolejnej części i jeszcze raz życzę Wam dobrego czwartku. No jestem, moi drodzy, zaczniemy może od e, Aldika. Mam tutaj rachunek i już Wam mówię, ile za te wszystkie zakupy tutaj zapłaciliśmy. E, za te wszystkie zakupy tutaj, co Wam teraz pokażę, zapłaciliśmy sześćdziesiąt osiem funtów. No, dobra. Najdroższa z nich to była właśnie taka dekoracja. Mówiłam Wam, że nic nie znalazłam, a później znalazłam coś takiego. Są to takie ceramiczne, białe dynki i one są oczywiście na pilota. Nie wiem, czemu powiedziałam, że oczywiście, bo sama się zdziwiłam, że są na pilota. I są ze sobą tak chyba połączone, mi się wydaje, muszą być połączone. Tam jedne były otwarte, także sprawdziłam. I to są naprawdę takie fajne ceramiczne, nawet jeśli ich nie będę podświetlała. A nie, one nie są połączone, to jeszcze lepiej, patrzcie. One tak wyglądają i są najróżniejsze wielkości. Także przepiękne białe. To jest takie trochę matowe, boję się, że to mi będzie, wiecie, łatwo, bo to takie coś się łatwo kurzy i na tym łatwo kurz się osadza i zostaje. No, ale najwyżej zasprayuję sobie czymś może innym. I właśnie tak jak mówię, tutaj są trzy rozmiary. Świetnie, że one nie są w żaden sposób połączone. Także to kosztowało czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A zaraz powędrują gdzieś tam w salonie, bo zostaną one w salonie. I tak jak mówiłam, będzie to haul z siaty. Mamy tutaj pieczarki.
Mamy cytryneczki, bo wiecie, nadchodzi ten sezon e, już teraz zimowy, kiedy nadchodzi sezon. Co ty tak tutaj ganiasz i, i sapiesz? Nadchodzi sezon już zimowy, kiedy chce się herbaty z cytryną. Ja na razie z cytryną nie, ale Radkowi co chwilę robię właśnie z miodem. Z miodem, a cytryny nie było, to niestety z cytryną nie. Czekajcie, naleję sobie wody. Bo pić mi się chce. Mm. O, jaka pychotka. E, Radzio kupił sobie oczywiście steka. Boże, zobaczcie, nawet steki. Doszło do tego, że steki muszą mm, znakować. E, później mamy coś dla Luny. A co ty dla Luny wziąłeś?
Gryzaka?
Kostkę? Myślisz, że będzie gryzła?
Nie wiem, mam nadzieję.
O smaku mleka, fuj, to śmierdzi. Luna, czy ty wiesz, że to dla ciebie? Chyba wiesz, bo stoisz. Powiedziałeś jej, że pani da?
Nie.
Uff. Dobra, ściągamy to i zobaczymy. Chcesz? Siad? Proszę. No masz, zabawka. Daj. Good girl. Niechętnie. Później, dopiero ja tutaj widzę, co Radziu tak naprawdę brało, no bo to większość to Radziu yy, wrzucę do koszyka, ja mało co z tego. Widać, że idą święta, bo są yy, batony marcepanowe. Następnie, to już mój zakup, moi drodzy, orzechy. Ja też wzięłam jakąś wędlinę, aczkolwiek trzeba zrobić naszą wędlinę w domku, taką yy, z indyka. Pomarańczki. Yy, później mamy tabletki do zmywarki Magnum. Mam nadzieję, że to nie są cytrynowe. Nie, to są te zwykłe, dzięki Bogu. Yy, później mamy, miałam ja chęci na jogurt. Powiem wam, że ja zawsze jem czysty jogurt, ale coś mi organizm innego podpowiada. Także te jogurty kiedyś już żeśmy mieli, ja je wam kiedyś pokazywałam. Przepyszne one są w takim słoiczku i tak jak tu widzicie, wzięłam dwa. Wzięłam dwa Passion Fruit and Mango i wzięłam dwa truskawkowe. O, jeden jest wiśniowy, a drugi truskawkowy, także ja wezmę truskawkowy. Ale te jogurciki są naprawdę, naprawdę e, przepyszne. Wiecie, tak zamiast jakiegoś tam e, prawdziwego, słodkiego. Później tutaj ser feta, musi być do sałatek. Jogurt naturalny. E, niby śliwki. Wiecie dlaczego? Bo zadałam się u Radka rodziców śliwkami, takimi prawdziwymi polskimi i były przepyszne. Te na pewno takie nie będą, bo one nigdy tutaj takie nie są, no ale wiecie. Radek, frytki!
Tak. Czeka.
Wstydziłbyś się.
Tak.
Tyle ci mam do powiedzenia.
Także tak, frytki. Ja będę robiła, już nie wiem, czy dzisiaj już mi się dzisiaj nie chce. A może dzisiaj jeszcze później zrobię, do jutra się ostoi. Sernik z brzoskwiniami. I powiem Wam, że sprawdzałam skład brzoskwiń. Myśleliśmy ogólnie, że pojechać do polskiego sklepu, aczkolwiek pojechaliśmy później po brzoskwinie, no ale później zobaczyłam, że są w Aldiku. I były to takie brzoskwinie w Aldiku w otwieranym, z otwieranym normalnie wieczkiem. E, identyczny skład, identyczna waga, kosztowały chyba dziewięćdziesiąt osiem p, a te kosztowały trzydzieści dwa p. Identyczny skład, wszystko identyczne, także zobaczymy, jak one będą w środku wyglądały. Naprawdę nie wiem, jak te inne wyglądają, bo, bo nie kupujemy takich rzeczy, no ale zobaczymy, czy będą fajnie, czy będą dobre na, na przyszłość. E, tutaj znowu moje orzechy, znaczy nie moje, ale wiecie, awokado dwa. Lubię te właśnie takie, co już są gotowe do jedzenia. No, fajne. Później mamy, no i znowu radio, M and M'sy, jogurt yy, miodowy z miodem. Kupiliśmy zwykły jogurt i kupiliśmy w polskim sklepie miód. No. E, Domestos. To wszystko z Aldiku, moi drodzy. Dobra, na tym kończy się Aldik, także takie zakupy w Aldiku. Później, moi drodzy, pojechaliśmy do polskiego sklepu i w polskim sklepie kupiliśmy tak o. O Jezus. Dobra, może Wam najpierw pokażę Tesco. W Tesco taka pościel, ta co Wam pokazywałam, ona kosztowała na podwójny rozmiar taki, jaki my mamy, trzydzieści funtów. Kupiłam sobie też dwa opakowania płatków kosmetycznych z bawełny. Kupiłam też, to już moje widzimisię, kupiłam też sobie takie kapciuszki brązowe. Były też takie inne w, w kolorze takiego jakby kamela, ale nie taki kolor jak mi się do końca, nie taki kolor jak mi do końca odpowiada. Także wzięłam takie. Na zimę już będą w sam raz. I wzięliśmy jeszcze... Ej, a gdzie jest ten spray? A, i Radek zostawił mi w samochodzie spray już, zostawił już mi w samochodzie spray do pryskania szyb, ale ten spray do pryskania szyb przeciw, yy, wiecie, na odmrażanie szyb jest o zapachu e, dyniowym. O! Pie-, przepięknie pachnie, przepięknie pachnie jak te wszystkie kawy dyniowe. I w Tesco zapłaciliśmy, moi drodzy, za te wszystkie zakupy pięćdziesiąt jeden funtów. No, wiecie, no same klapki i kapcie to już czterdzieści dwa funty. Aha, i jeszcze pasta Sensodyne, no bo muszę mieć pastę Sensodyne i to też kupiliśmy właśnie w Tesco, pastę Sensodyne. Dalej, polski sklep, w którym zapłaciliśmy czterdzieści cztery funty. Także ja powiedziałam, że dwieście funtów, no trochę mniej niż dwieście funtów, ale nie dużo, nie dużo mniej. E, wzięłam cukier z wanilią. Wiecie co, bo do tego sernika mi potrzeba. Zawsze mam, zawsze robię swój własny cukier z wani-, waniliowy w Thermomixie, ale nigdzie nie dostałam tej wanilii, tych takich lasek wanilii, także no niestety. E, Radosław.
Do sernika wiórki kokosowe. Do sernika taki ser. I tutaj mnie ciekawi jedna rzecz. Powiedzcie mi, czy wy, jak robicie sernik, czy kupujecie ten ser w wiaderku? Taki już wiecie, zmielony, czy właśnie taki półtłusty? Bo ja ostatnio jak robiłam sernik, to właśnie był z wiaderka i mi to nie, pod... nie, nie smakowało mi to za bardzo. A ja wiem, że ze starych czasów, jak się zawsze robiło, jak nasze mamy robiły, znaczy ze starych czasów, wiecie, za, za moich młodych lat, jak się robiło serniki, no to ze zwykłego twarogu tak się kiedyś robiło i tak one by smakowały. Mam nadzieję, że właśnie z tego sera dobre wyjdzie. Dajcie znać, jakiego wy sera do serników używacie, czy zależy, jaki sernik robicie. E, tam było napisane chyba kilogram twarogu półtłustego, także mamy taki zwykły twaróg półtłusty. Dalej, kabanosy muszą być koniecznie. Mąka tortowa, nie mamy żadnych mąk, bo nie używaliśmy przez miesięcy, przez miesiące, ale trochę trzeba, trochę trzeba jej dodać teraz do diety. Takie coś zobaczyłam. Ja nie jem budyni, ale jak zobaczyłam to, to po prostu wbiłam się w szok. Budyń, smak pumpkin spice latte. Czujecie? Ja w ogóle nie wiedziałam, że takie cuda są. To coś takiego mam. A oprócz tego, zobaczcie, to właśnie było w tej sekcji koło cukru. Gdybym nie szukała cukru waniliowego, to bym tego nie znalazła. A tutaj drugi budyń o smaku karmelizowane jabłko. Boże, przecież to będzie przepyszne. No i do tego wzięłam mleko, no bo to trzeba mleczko mieć do budyniu. Tutaj jest właśnie kolejny twaróg, bo tam trzeba mieć kilogram twarogu, a zobaczcie cwaniaczki jak zrobili. E, taka kostka ma czterysta pięćdziesiąt gramów, także wzięłam dwie, no to to wyjdzie dziewięćset i ja lubię taki twaróg sobie pojeść, także z tego dorobię do kilograma, a resztę pojem. Później właśnie wzięliśmy miód e, akacjowy, także mówię, niepotrzebnie kupował ten jogurt, niedobry, nie, nie, niesmaczny, niezdrowy. Dwie gruszeczki. E, pigwa. Co robicie z pigwy? Zobacz, bo ja chyba mam herbatę z pigwą w Thermomixie, weź wpisz. I to może być pyszne. Wiecie, że ja nie wiem, czy my kiedykolwiek jedliśmy coś z pigwy albo piliśmy. Mi się wydaje, że są jakieś nalewki pigwowe albo coś w tym stylu. Radek zobaczył i mówi, chcemy? Ja mówię, nie wiem, weź, może, może akurat nam posmakuje, także zobaczymy, co to można z tego zrobić. Eee, jakaś widzę kiełbasa. I ja sobie wzięłam do włosów, bo znalazłam niestety tylko i wyłącznie jeden kolor farby do moich włosów. U mnie w mieście już więcej nie było, bo ja to robiłam, włosy robiłam w środku tygodnia, na koniec tygodnia wyjeżdżałam, także już nie było żadnych dostaw. I moja farba do włosów to jest pięć trzy, a woda do niej to jest szóstka. I była tylko jedna. Ja za trzy cztery tygodnie muszę farbować włosy, teraz już za trzy. I chciałabym to zrobić, wiecie, tak jak najdłużej przed Zanzibarem. Najbliżej do wyjazdu do Zanzibaru. No i później już nie będę miała żadnej farby, także myślę, że sobie przedłużę jakoś po prostu tym tonerem. To jest taki toner czekoladowy nadający ciepły brązowy odcień mlecznej czekolady, czyli tak naprawdę to, co ja mam na włosach. I to jest toner Only Bio. Także nie wiem, jak to działa, dajcie znać. Ostatnio się tak właśnie zastanawiałam, ale miałam jeszcze za ciemne włosy. I pomyślałam sobie, że nie ma sensu, żebym ja sobie kupowała jakiś jasny brąz, skoro mam takie ciemne włosy i tego nie będzie widać. Co prawda pewnie byłaby poświata i by to pokazała, ale no ale jest jak jest. Aha, i jeszcze, moi drodzy. Już bym was tutaj skłamała. Oj!
Chciałam powiedzieć, że wszystko, ale nie. Jeszcze papier kupiliśmy do buzi i jeszcze kupiliśmy... Na pewno jest jeszcze, jeszcze gdzieś. I na pewno też kupiliśmy ręczniki papierowe, ale nie wiem, gdzie się podziały. Także takie zakupy. Aha, wiem, gdzie się podziały ręczniki papierowe, stoicie na nich. E, także takie zakupy dosyć spore jak na nas, bo my naprawdę my wchodziliśmy do sklepu nie, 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 bo nie kupujemy takich rzeczy. Nie kupujemy, nie kupujemy w ogóle dużo rzeczy, dużo mniej zaczęliśmy jeść jakoś dziwnie. Ale dobra woda. Dobra, biorę się za wkładanie tego wszystkiego do szafek, lodówek i na swoje miejsce i wkładam pościel do kąpieli, do kąpieli, do prania, chociaż powiem Wam, że dzisiaj by mi wypadało pościel zmienić, przeczekam do jutra. Przeczekam do jutra. Tak ją zaraz wypiorę i będzie na jutro świeżutka.